W trzeci weekend grudnia Słubicki Plac Bohaterów zamienił się w jarmark bożonarodzeniowy. W piątek, gdy Mikołaj obdarował już najmłodszych uczestników przepysznymi cukierkami, nastąpiło odliczanie, po którym zaiskrzyły zimne ognie, a na olbrzymiej choince rozbłysły magiczne światła. Do tego wszystkiego spadł nawet śnieg.
5, 4, 3, 2, 1, start! Ogień!
Jarmark świąteczny, jarmark bożonarodzeniowy to jest coś, co chciałem od dawna w Słubicach. Zawsze zazdrościłem innym miastom, innym większym miastom, mniejszym miastom, aż w końcu od 3 lat celebrujemy to święto właśnie w ten sposób. Chociaż nie do końca, bo w ubiegłym roku pandemia nam przeszkodziła. Dzisiaj drugie święta niestety w cieniu pandemii, ale zrobiliśmy ten jarmark. Jarmark również służy temu, że w sobotę i w niedzielę będziemy propagować również szczepienia, bo te osoby, które nie zaszczepione, czy te osoby, które będą chciały przyjąć trzecią dawkę szczepionki, będą mogły to zrobić tutaj właśnie na placu w sobotę i w niedzielę. Ale sama atmosfera przedświąteczna to jest coś pięknego. Są domki, w których można popróbować smakołyków świątecznych. Także przepiękna zabawa, przepiękna atmosfera. Jeszcze czeka nas tutaj i dzisiaj, i jutro wiele atrakcji. Jutro przecież Preludium Bożonarodzeniowe o godzinie 15:30 właśnie tutaj na scenie. Bardzo się cieszę, że udało się to zorganizować.
Występy lokalnych artystów oraz tancerzy z grupy Bohema, happening grupy Locomotora, a do tego rozmaitość potraw i napojów z food trucków, które licznie przybyły do Słubic, to tylko część atrakcji pierwszego dnia świątecznego jarmarku.
O połączeniu trzech przedświątecznych wydarzeń w jedno trzydniowe opowiedział nam dyrektor Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury, pan Przemysław Kark.
Udało nam się zorganizować tuż przed samymi świętami no piękne wydarzenie, tak nam się wydaje. Jesteśmy na jego początku. W tym roku połączyliśmy trzy w sumie ważne wydarzenia, które pamiętamy z minionych lat. Pierwsze, czyli jarmark bożonarodzeniowy, drugie to preludium bożonarodzeniowe i trzecia rzecz to Wigilia, którą burmistrz zawsze organizuje dla mieszkańców. Skumulowaliśmy te trzy wydarzenia w jeden weekend po to, aby namalować taki obrazek, jaki dzisiaj przed nami wydarzenie tak naprawdę sobotnie, preludium bożonarodzeniowe, gdzie będziemy mogli zobaczyć naszych artystów tutaj lokalnych, nasze zespoły, zarówno wokalne, jak i taneczne. Mamy przygotowane kilka niespodzianek. Będzie występ służb mundurowych z mieszkańcami Słubic. Będziemy śpiewali wspólnie kolędę, więc no, mam nadzieję, że w tym trudnym czasie chociaż trochę radości, trochę tego światła udało nam się tutaj właśnie w mieście zapalić.
Ekipa naszego Domu Kultury, ekipa naszego Smoka z Przemkiem Kargiem i z Piotrkiem Tamborskim, jak się za coś bierze, to widać, że nie na żarty. I to są właśnie efekty tego, że jest pięknie zorganizowane i myślę, że te 3 dni spędzimy w pięknej, przedświątecznej atmosferze, aby tak bardzo pozytywnie baterię naładować i bardzo popaść w taki piękny, przedświąteczny nastrój, a w przyszłym tygodniu święta właśnie spędzić na wspomnieniach tego, co się wydarzyło tutaj właśnie przez te 3 dni na placu. Właśnie o to chodziło, przepięknie.
Sobota na jarmarku była połączeniem kilku wspaniałych wydarzeń. Jednym z nich było przepięknie przygotowane preludium bożonarodzeniowe. Kolejnym było przekazanie mieszkańcom przez burmistrza Mariusza Olejniczaka betlejemskiego Światełka Pokoju. Było także kolędowanie, wigilijny stół i świąteczne życzenia. Później swój ognisty występ zaprezentowała Lokomotora.
Jak się bawimy?
Bardzo dobrze.
Słuchajcie, a to dobry pomysł w ogóle, żeby taka impreza na powietrzu była?
No oczywiście, oczywiście, na powietrzu jest bezpiecznie.
Świetnie, świetnie. Tym bardziej, że dzisiaj był pierwszy występ mojej córki na tak dużej scenie, więc jest duma.
A jaki to był występ? Opowiedz troszkę o nim.
Był Mikołaj Święty.
No i?
Śpiewaliśmy.
Tak.
Śpiewaliśmy Hey Baby.
Jak się bawicie?
A bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Przyjemna atmosfera, wszystko fajnie.
Super, powiedzcie, fajny pomysł, że w ogóle na placu taka zabawa, jak uważacie?
Bardzo fajny pomysł i dla dzieci atrakcje i ogólnie no, dla dorosłych też, nie?
Bardzo fajnie.
A co najfajniejsze z tego tutaj?
No na pewno te nasze dzieci.
Tak?
Na pewno.
Ktoś jest z wnuczków albo coś tam?
O tak, dwie wnuczki.
Bardzo fajnie, piękne występy. Przede wszystkim dzieci super występują.
No fajnie jest, fajnie, dlatego że w zeszłym roku nie było takiego we Frankfurcie i teraz jest w Słubicach, no to dobrze.
Jak się podoba?
Super jest.
Myślę, że jest wspaniale i pomysł jest super.
Bardzo dobry pomysł. Uważam, że należy się spotykać w takim czasie i w takim miejscu.
Więcej takich imprez.
Niedziela, ostatni dzień bożonarodzeniowego jarmarku, to ciąg dalszy atrakcji piątkowych i sobotnich.
O podsumowanie tych 3 dni bogatych w wydarzenia artystyczne i nie tylko poprosiliśmy dyrektora Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury.
Już kończymy i wydaje się, że wszystkie 3 dni były udane pod względem jakości, pod względem frekwencji, pod względem pogody. Myślę, że też no, brakowało nam tylko chyba tego śniegu, ale udała się impreza, udały się wszystkie 3 dni. Już tutaj teraz ogromne podziękowania dla wszystkich artystów, dla wszystkich współorganizatorów, dla tych wszystkich, którzy nam pomagali, panu burmistrzowi, całemu jego zespołowi, wszystkim służbom, Straży Granicznej, Straży Pożarnej. Także naprawdę bardzo dużo tych podmiotów, które nas wsparło w tym czasie po to, abyśmy mogli zorganizować tak piękny jarmark, tak piękne preludium i tak piękną wigilię dla mieszkańców.